Cześć wszystkim. Jak widać, do oczka u kaczek coś naleciało. Nie wiem co to, ale coś na pewno tutaj z tych drzew albo z winogrona. Nie mam bladego pojęcia. Chociaż to nie jest ten pył z sosny? Sosna chyba teraz pyli, o ile się nie mylę. Ja nie wiem, tak dziwnie to wygląda. Słuchajcie, kokoszki dostały jeść. Dostały jedzenie. Powiem wam, że się ochłodziło. Ale co ciekawe, byłem wczoraj w nocy i żałuję, że tego nie nagrałem. Pszczółki no na wylotkach siedziały. Siedziały na wylotkach. Przyświeciłem latarką. Nie chciałem ich tam zbytnio prowokować. Jak ruszą za mną, to już później nie wrócą po ciemku. O, chrzan kwitnie. Ciekawe, czy pszczoły na chrzan latają. Tak swoją drogą. Jak ktoś wie, to dajcie znać. Powiem wam, że gdzieniegdzie to oregano posadziłem. I tak jak tutaj na przykład. Ładnie kępa rośnie. Pszczoły bardzo chętnie oblatują oregano. I oregano jest miododajne. Ostatnio wspominałem na filmie, że troszkę orzecha przymroziło. Możecie zobaczyć. No niestety, orzech też oberwał. Teraz jakiegoś ruchu nie ma, bo jest chłodno. Ja powiem wam, musiałem czapkę nawet ubrać. Jest naprawdę zimno. No ale dobra, ja słuchajcie, idę po kapelusz. Idę po kapelusz i zajrzymy. Tak, tylko uchylając daszki, czy tam ciasta nie brakuje w starterach, czy w odkładach, które już tam robiłem, nie wiem, chyba tam jeden czy dwa odkłady zrobiłem, już nawet sam nie pamiętam. Powiem wam, że przy takiej troszkę większej liczbie uli, no to człowiek się zaczyna trochę gubić, tym bardziej, że ja mam dużo na głowie, zajmuję się różnymi rzeczami, też już widzę, słuchajcie, pole mi zarasta. Niedługo będzie trzeba obradlać ziemniaki, plewić i tak dalej. Dobra. Czekam jeszcze na uliki weselne. Ma mi tam przyjść chyba 12 sztuk, o ile się nie mylę. No i będzie trzeba je poskładać i pomalować. Dobra, idę po kapelusz. Zapraszam do oglądania. No, tu powiem wam, że będzie trzeba zajrzeć na dwóch korpusach rodzinka. Po tym ochłodzeniu, no może tu być nieciekawie.
No, a tu mamy starter. I widzę, że one jeszcze ciacho mają. Dlatego ja je tutaj zamykam z powrotem. Delikatnie. A tu mamy odkład z kolei. Ciacho mają. Dało się dudko. Jak widać, mateczka wyszła. Dobra, to sobie zamknę. Także z takich ciekawostek jeszcze, tak słuchajcie, wygląda matecznik, z którego matka wyszła. To jest oczywiście mój hodowlany. Ładnie się otwarł. No. Może coś z tego będzie, no pomimo złej pogody. Zobaczymy. Jak nie, no to już mam kolejne startera. Muszę porobić jeszcze ramek. No i w tym roku ruszam z produkcją. Ruszam z produkcją na chwilę obecną dla siebie, a w przyszłości zobaczymy, kto wie. Ciacho znowu wziąłem. Tu gdzie będzie trzeba, to dołożę. Zapraszam do oglądania. A co tu się dzieje? Tu jeszcze mają miejsca, tylko tak wyglądało. O, słoneczko przyświeciło. Opryskamy je. Niech się chowają. Te rodzinki były osłabiane, także ja z nich tutaj robiłem startery, także tu powinno być ok. Nie wiem, czemu tu mam folię tak zamkniętą, dobrze, że zajrzałem. Mam nadzieję, że wilgoci nie ma.
Nie, tu też jest wszystko ok. Też jest ok, tak jak mówię, tu widzę świeżą ramkę, tu widzę świeżą ramkę. Ja te pszczółki tutaj osłabiałem, z nich robiłem startery. Także jest ok. Raczej tu nie powinno być nastroju rojowego. Powiem wam tak, tu z zeszłego roku gdzieniegdzie gryka powschodziła i aż dziwne, że ją nie zmroziło. Tam w oddali widać też ziemniaki. No jeszcze nie wszędzie, nierówno, ale gdzieniegdzie już są naprawdę duże krzaki. Tu jest akurat malutki, no ale zobaczcie tutaj. Tu na tym polu były tydzień wcześniej sadzone, albo 2 tygodnie wcześniej. A mam jeszcze jedno pole, ale miejscowość dalej. No i pasowało tam też jechać, zajrzeć, zobaczyć, jak to wszystko wygląda. No jedno jest pewne, po tych deszczach wszystko zarośnie. Pastucha ostatnio obkosiłem, jak widać. Także nie jest źle. Tu by też pasowało wykosić. No i dobra, włączę się przy ulu, bo już mi ciasto wylatuje. Tu zobaczcie, to jest ta rójka, której ostatnią ramkę zabrałem. Zobaczcie, ciacho wyjadają. Tu nie ma matki, ale zobaczcie, jaka jest siła. Ile jest? 6 ramek. 6 ramek obsiadanych. Muszę tu pilnować z pokarmem. No i poddać matkę. Poddam matkę, jak tylko przyjdą, albo z matecznika. Tak tutaj wam taką ciekawostkę pokazałem. Tu wam pokażę taki jeden z najsłabszych odkładów, który mam na pasiece. On siedzi na ilu? 3 na 5 ramkach. Ciasto wyjadły. Dobrze, że zajrzałem. Ja oczywiście nie kręcę wszystkiego, bo to, słuchajcie, mija się z celem, brakłoby mi czasu. No ale tu akurat jest taki jeden, no najsłabszy odkład. Najsłabszy odkład na mojej pasiece to jest chyba. To jest ubiegłoroczny odkład. Gdzieś coś wolno się rozwija. One oczywiście teraz ciacho dostaną. Jeszcze je tu opryskam.
Nie wiem czemu ten odkład jest na 5 ramkach. Większość odkładów z zeszłego roku mam tu już na 10 ramkach. No ale damy mu szansę, damy mu szansę. Jak będzie coś nie tak, to po prostu się matkę wymieni. I tyle w temacie. A, sorry, skłamałbym. Nie wszystkie odkłady mam na 10 ramkach. Tutaj jest jeszcze obok tego. Na ilu on tu jest? 3, 6 na 7 ramkach. Na 7 ramkach, ale one je tak samo dostaną ciacho. Dostaną ciacho i niedługo tu będzie można dokładać tak samo ramki. Kwestia paru tygodni i ten odkład też na 10 ramkach będzie. No tylko potrzeba ciepła, bo trzeba ciepła, pokarmu i będzie dobrze. Tutaj tuż obok jest Kaukaz. To jest odkład na 10 ramkach, zeszłoroczny. Zobaczymy, co tu słychać. Słuchajcie, ja tylko tak z ciekawości wyjmę jedną ramkę, czy one tutaj pokarm mają. Ostatnią ramkę, dlatego się wyłączę zaraz. A myślę, że w niedzielę tutaj im drugi korpus dostawię, bo chyba od poniedziałku ma być ocieplenie. Także tak na szybko tylko wyjmę sobie ramkę. Ostatnią, zobaczę, czy mają pokarm. Jak coś, to im ciasto poddam. To jest Kaukaz. Powiem wam tak, mało pokarmu na tych dwóch ostatnich ramkach, być może z przodu tam mają więcej. No ale w związku z tym, że pogodę mamy jaką mamy, teraz pszczoły nie latają, jest naprawdę zimno. Podam temu odkładowi tą połóweczkę, niech sobie tutaj szamają. O, telefon mi się nawet nie wyłączył, a nie powiedziałem czemu połóweczkę. Słuchajcie, połóweczkę dlatego, że tuż obok też mam odkład zeszłoroczny na 10 ramkach. Z tego co widzę, to one coś tutaj pokarmu mają. Ale skoro już mam tą połóweczkę, to też im poddam. Niech sobie to zjedzą na bieżąco. Jakiś patyczek i tyle. No i tak, mamy pogodę jaką mamy. Ja jestem ubrany w polar. Mam też czapkę taką letnią na głowie. Jest naprawdę zimno. Jest naprawdę zimno, a jeszcze na sobotę, na niedzielę zapowiadają też ochłodzenie. Też ma być jeszcze chyba coś w granicach 9 stopni, jak dobrze pamiętam. Jakoś tak. W związku z tym, że pszczoły nie latają, teraz coś troszkę słońce się przebiło przez chmury, ale tyle to jest nic.
W związku z tym, że pszczoły nie latają, warto do słabszych rodzin, do odkładów, do starterów, do rójek złapanych, warto pozaglądać i ewentualnie podać ciasto. Ja tak zrobiłem i zachęcam wszystkich, bo powiem Wam, że no choćby nawet ten odkład zeszłoroczny, który jest na 10 ramkach, one prężnie, szybko się rozwijają, ale tam mało pokarmu bardzo było. Mało pokarmu bardzo było, a to jak się poda taki kilogram ciasta, czy tam połówkę, słuchajcie, to w niczym nie zaszkodzi. Pszczoły to zjedzą przez te parę dni. I później śmiało za tydzień, czy tam za dwa można, jak oczywiście pszczoły zaczną latać, jak będzie ładniejsza pogoda, można drugi korpus już nawet miodnie założyć. No oby od poniedziałku się poprawiła ta pogoda, oby nigdzie tego pokarmu nie zabrakło. Nie wiem czemu w tym roku gdzieś te głogi kwitną, ale pszczoły no średnio je oblatują. Powiem Wam, że wręcz jest mało pszczół. Z tego co zaobserwowałem na tym krzewie, nie wiem jak to, chyba krzew, ten irga, tam bardzo dużo pszczół było. No ale cóż z tego, jak <laughs> ja mam jeden krzew na podwórku. Czekam na sąsiednie pole, tam mam mieszankę miododajną wysianą. Czekam na facelię, aż zakwitnie. No jeszcze trochę, jeszcze trochę, ja to chyba siałem w marcu. Także jeszcze trochę tego czasu potrzeba, a przede wszystkim to potrzeba wody i ładnej pogody. No, także no warto, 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 słuchajcie, pozaglądać, bo równie dobrze i o tej porze może się jakaś rodzina osypać z głodu. Jest ostatnim czasem dużo dni nielotnych, dużo było nocy, gdzie temperatury no, u mnie były w granicach zera, a wręcz było na minusie, bo widzę po drzewach, widzę po orzechu właśnie. No i co, cóż mogę więcej dodać? Tradycyjnie, słuchajcie, zachęcam do dawania łapek w górę, bądź w dół, jeżeli się nie podobało. Zachęcam nowe osoby do subskrybowania mojego kanału, no i zapraszam do oglądania. Ja niedługo będę musiał też robić niestety w te chłodniejsze dni odkłady. No chyba, nie wiem, w sobotę albo w niedzielę. Nie wiem, czy w piątek mi te matki w końcu przyjdą, czy nie, bo no na razie nic nie dostałem, żadnego powiadomienia. Jeżeli przyjdą, no to będę musiał na szybko robić. No i tak matki będą siedziały te parę dni jeszcze w ulach, przypuszczam. No to wszystko zależy, wiecie, od wielu rzeczy. No, zależy też, czy te matki się u hodowcy wygryzły w tym samym dniu, czy wysłał, czy je trzymał tam dzień, czy dwa, no nie. Od wielu rzeczy zależy, bo matka bodajże chyba w trzecim, czwartym dniu wylatuje na lot godowy. Jak dobrze pamiętam, nie wiem, tak mi się coś kojarzy.
Pędy, słuchajcie, sosny. Teraz jest jeszcze dobry czas na zrobienie syropu. Pędy sosny oczywiście też można jeść na surowo. Powiem wam, że nawet całkiem dobre w smaku są. To już chyba taki ostatni dzwonek, bo tu już widzę gdzieniegdzie popuszczały pąki, no ale z takich jeszcze możemy syrop zrobić. To już taki ostatni dzwonek, bym powiedział. To już taki ostatni dzwonek. Słuchajcie, kto mi powie, co to jest za roślina? Ona przepięknie pachnie, no ale niestety pszczoły ją nie oblatują. Ale zapach ma fajny. Zapach ma fajny, ciekawy. No, dobra. Słuchajcie, na dzisiaj będzie tyle. Ja idę jeszcze tutaj zrobić tradycyjnie obchód po moim mini lasku. Zobaczę, co tam się dzieje. No i jeszcze raz zachęcam, w szczególności nowych, młodych pszczelarzy, którzy nie mieli styczności wcześniej z pszczołami, mają tam załóżmy pierwszy czy drugi rok. No warto, warto, słuchajcie, pozaglądać, nawet w tą złą pogodę, pouchylać daszki, spojrzeć na ostatnie ramki i jak jest potrzeba, no to dajcie tego ciasta. No i tym akcentem, słuchajcie, kończę na dzisiaj film. I jeszcze raz zapraszam do oglądania. Trzymajcie się, cześć, hej.